Siema, siema, z tej strony ELzard. Eee, Wyszło R I O aktualnie w C S-iku. Mamy nowe kapsułki, ładne naklejki, otworzymy sobie trzy kapsułki. W ogóle wygląda zupełnie inaczej to wszystko niż e, każdy event, Antwerp i tak dalej, ale no to wiadomo, to nic to nie, nie, nie będzie pewnie zmieniać w cenie. Chociaż chuj wie długodystansowo, czy już będą takie, czy nie będzie to takich naklejek, ale otworzymy sobie trzy kapsułki po każdej legend, challengersów i contendersów. Bo wiadomo, ceny są, będą póki co wysokie, więc pewnie będzie też można fajnie to jebać póki co i może coś fajnego by dropło. To będzie fajny profit. Dobra, zacznijmy od contendersów pierwszej kapsuły. No wyszło jakieś dziesięć minut temu.
Poszło.
O, średnio, tak szczerze. Zaraz sprawdzimy ceny. Challengersi. <clears throat> Co nam z Challengersów posypie? O, Cloud Knight. Też ujdzie. I sprawdźmy legendy. Jakiś Navi. O, Ense. Dobra. W sumie to chyba spoko. Sprawdzimy, czy jeszcze wygląda. Są na rynku już, czy jeszcze ich nie ma. Nie ma tak naprawdę jeszcze ich na rynku, więc o, dwanaście złotych.
Wystawiłem.
Więc możemy w sumie spróbować za dziesięć wystawić. No i co, ludzie, to by było na tyle w sumie w tym filmie. Trzymajcie się, cześć.